Naprawdę wiedziałem, że to pytanie padnie. Tu nie ma żadnych podtekstów. To nie jest tak, że nagle dzisiaj się wszyscy dowiedzieli, że podpisał kontrakt. Maciek nie trenował cały tydzień. Maciek nie trenował cały tydzień. Tak naprawdę nawet w Katowicach chyba już nie do końca powinien grać i bardziej na własną prośbę i tutaj gdyby wystąpił, groziłoby to poważnymi konsekwencjami. Dlatego jest w tej chwili, leczy się w Łodzi i tu nie ma żadnych naprawdę podtekstów.
To nie szukam dziury w całym, tylko jeśli zawodnicy podpisują wcześniej kontrakty i to może mobilizować drużynę, bo pokazuje, że ci ludzie wiążą się z klubem i zależy im na tym klubie w dalszym ciągu. Ja nie mówię, że Górskiemu nie zależy, ale czy takie podpisanie kontraktu wcześniej nie działa też demotywująco na zespół, że o, facet nas po prostu opuszcza, jeszcze nie koniec, jeszcze nie mamy tego czwartego miejsca, a on już odchodzi.
A jaki ja mam na to wpływ?
Nie, ja tylko pytam, jak pan to ocenia.
Wie pan, uważam, że <clears throat> problem nas jest taki, że nie oferujemy tak wysokich kontraktów jak inni. I nie oferując takich kontraktów, jeżeli zawodnik przychodzi do Chrobrego i ma w tym 4 czy 5 ofert, tak jak miał Maciek wcześniej, wynegocjował sobie taki kontrakt, który się kończył 30 czerwca, brał to pod uwagę, że to może zrobić, gdzieś tam się rozwinąć, zrobić postęp i gdzie indziej idąc musiał podpisać dłuższy kontrakt, tak? Postawił bardzo mocno na ten rok na piłkę, duży profesjonalizm. Dzisiaj on nam pomógł swoimi bramkami, bo jesteśmy gdzie jesteśmy, natomiast my pomogliśmy jemu. Idealnie to było, gdyby podpisał kontrakt dłuższy i klub by na tym zarobił, tak? Tak to powinno wyglądać.
Ale gdyby podpisał ten kontrakt z Jagiellonią 2 tygodnie później, coś by się stało?
Nic by się nie stało, natomiast on miał mnóstwo ofert. Nie wiem, dlaczego to dzisiaj wyszło. No, ja też o tym przecież, on mnie oczywiście informował o wszystkim, jak to wygląda, teraz pod koniec, natomiast to, że gdzieś tam ktoś poszła informacja do mediów, to ja mam wrażenie, że to bardziej Jagiellonii na tym zależało, bo co chwilę gdzieś tam w gazetach prezesi różnych klubów czy trenerzy różnych klubów mówili, że Maciek Górski, prowadzone są gdzieś tam negocjacje z Maćkiem Górskim, więc myślę, że chcieli sobie zamknąć temat. I to poszło. No trudno, takie jest życie, taka jest, wszyscy o tym wiedzą. Nieraz jest tak, że piłkarze pół roku wcześniej podpisują kontrakt i grają do końca. Ja bym tu nie szukał przyczyny ani naszej porażki, ani słabszej postawy. Może nie wiadomo jak słabej, tak jak tutaj trener zaznaczył, ale nie szukam przyczyny porażki w tym, że wyszła informacja o tym, że Maciek. Tak naprawdę drużyna wiedziała wcześniej o tym.